Jak słuchajcie, radziecka buchanka, gdzie nowy pojazd już miał wgniecenia na karoserii i śrubek brakowało jeszcze na zawodzie. I tak teraz będzie, tak? Czyli ci, którzy się będą intensywnie po mydło schylać albo karierę po świecie globalną prowadzić, tych będzie stać na luksusowy chiński samochód z wszystkimi systemami, a reszta będzie jeździć starym szrotem europejskim, jak kiedyś w P R L-u, słuchajcie, Peloponezem, Żulem czy Skarpetą, tak? A zatem zwróćcie uwagę, że o ile ja mogę sobie pozwolić na to, że nie przyjmę tej posady gdzieś tam w hotelu jednym czy drugim, tak, bo warunki będą dla mnie nie do zaakceptowania i przyjadę sobie tutaj do Cigonioli, słuchajcie, zrobić z wami Sylwestra i upić się winem za dwa euro <clears throat> i dam sobie jakoś radę, ale różnica jest taka, że ja już mam tą karierę za sobą. Tak? Ja już posiadam na tyle rozeznania w życiu, że wiem, kogo mogę na drzewo spuścić i bez jakichś drastycznych skutków dla mojego życia. Tak? To wynika z mojego wieku i z doświadczeń. Natomiast część z Was, która będzie chciała to wszystko mieć, która będzie chciała mieć ten dorobek, no niestety będzie musiała te podłe warunki zaakceptować. Dlatego namawiam Was przede wszystkim do tego, żebyście wrócili do podstaw tych cywilizacyjnych, o których mówiłem na innych filmach. Tak? Czyli cywilizacji rozumianej jako zbiór wartości, za którymi Wy podążacie i przede wszystkim ludzie, którzy są koło Was, za tym zbiorem wartości też podążają. Tak? I wtedy dopiero ktoś doceni to, kim jesteście i faktycznie będziecie mogli być dumni z tego, kim jesteście i faktycznie być może te kobiety zamiast, słuchajcie, skończyć na kursach czy na <clears throat> spędach jogi ze stadem kotów, być może zwrócą na Was uwagę. Aczkolwiek nie liczyłbym na to specjalnie. W każdym razie, tak czy owak, jeżeli postawicie na to, zamiast na gonienie za tą stówką, którą wam tam globalniak będzie wymachiwał i będzie z niej odcinał po kolei inflacyjne procenty, no to wtedy dopiero będziecie mogli, jeżeli będziecie mo- mogli go wysłać a fanculo, wtedy dopiero będziecie mogli, słuchajcie, yy, sobie wśród tych przyjaciół, których sobie dobierzecie, w tej fajnej ekipie budować coś trwalszego, z czego potem będziecie w życiu korzystać, czego wam życzę oczywiście, tak? Zainwestowania tak naprawdę w porządnych ludzi, fajnych przyjaciół, którzy kierują się czymś więcej niż tylko tym merkantylizmem, tym kto komu, gdzie i kiedy, i którzy na pstryknięcie palcami już lecą do y, sytszego koryta, które i tak w tych czasach będzie trzy razy chudsze niż być może jeszcze dwadzieścia lat temu. Tak? Taki jest przekaz na dziś. <clears throat> Mam nadzieję, że przekaz jest jasny. Napisz komentarza, komentarz, co o tym może myślisz, e, jakie masz tutaj <clears throat> uwagi i widzimy się na następnym wywodzie. Pozdro.